Cześć, witamy ponownie na kanale Husator. Tym razem będzie więcej poradników i pokażemy Wam, jak można się fajnie ubrać już na motocykl typu choper Vintage. Za mną siedzi kolega, który zakupił już miesiąc temu Junaka M dwanaście Vintage. Będziemy go bardzo fajnie modyfikować na wzór tego, co ostatnio widzieliśmy. A dzisiejszy odcinek, vlog będzie mówił o tym, co wybrać, co my wybraliśmy już na początek przygody z chopperami. Zapraszam do oglądania. Tutaj akurat motocykl jest właściciela jeszcze nie złożony, ale siedzimy sobie na M szesnaście, ponieważ bardzo pasuje ta odzież, którą tutaj mamy na sobie do tego typu motocykla. No i tutaj wybraliśmy akurat, dzień dobry, wybraliśmy kask otwarty typu Jet. Tym razem padło na laser Orlando. Kask za trzysta czterdzieści dziewięć złotych, kask matowy, który bardzo fajnie będzie pasował do tego typu motocykli. Jest blenda. Wczoraj pokazywałem, jak można zabezpieczyć ten kask przed parowaniem, więc odsyłam Was do poprzedniego filmiku, jak zadbać o to, żeby kask nie parował. Jest podstawowa homologacja, wygodny, bezpieczny, na pewno taki motocykl bardzo często wybierany. Tutaj na kurtce chciałbym się skupić z tego względu, że wybraliśmy kurtkę Rebelhorn Runner trzy, to jest jakby nowość na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Poprawiona bardzo znacznie poprzez wprowadzenie wielu wentylacji. Wentylację mamy na piersi, jedną, drugą, dodatkowo na ramieniu. Mało tego, tutaj mamy też perforację, podszewkę steel meshową, która zagwarantuje nam, że te powietrze, które będziemy e, pobierali, będzie nas chłodziło. Po otworzeniu, zobaczcie sobie, mamy też dodatkowo podszewkę steel meshową i cała górna część kurtki możemy sobie ją otworzyć, dbając cały czas o bezpieczeństwo. Dzięki temu możemy sobie śmigać, będąc cały czas wentylowanym, cały czas yy, czujemy chłód i nie jesteśmy spoceni. Dobra kurtka powinna mieć również wyloty i kurtka akurat Rebelhorn Runner takie wyloty ma. Pokażę Wam bliżej. Tutaj akurat w tej części na plecach znajduje się wylot powietrza. Dodatkowo mamy po bokach na wzór Cosmo, bo jednak Rebelhorn się wzoruje na Heldzie, również z tej strony. Jakość skóry oczywiście bydlęcej nie pozostawia wątpliwości, ale to jest akurat technologia T F L. Co to znaczy? Że ona jest nacinana takim laserem pod kątem i dzięki temu ta kurtka odbija U V, tak jak właśnie legendarna kurtka Held Cosmo trzy czy dwa i dzięki temu ona nie grzeje się. Stoimy w korku, tak jak pan sobie na przykład czeka na światłach i nie ma problemów z tym, że nas grzeje, pali, bo to jest bardzo ważne. Odbijamy U V. Dodatkowo perforacja jeszcze na rękawach, bo możemy sobie to zapiąć, a możemy sobie to otworzyć i też tutaj już nas wentyluje. Zobaczcie, jaka funkcjonalna kurtka.
Do tej kolekcji nie wybieraliśmy kurtki, rękawic czarne, tylko brązowe. To jest akurat firma Broger. Mamy tu wszystko to, co potrzeba w dobrej rękawicy, czyli bardzo dobrej jakości skóra bydręca, skóra kozia. Od wewnątrz jest kolor czarny, więc też nawiązuje, zobaczcie, bardzo fajnie do kurtki, ale od zewnątrz ona jest troszeczkę inny, przełamanie koloru. Buty wtedy będą mogły przyjść jakieś na przykład troszeczkę inne niż czarne. Podstawowa perforacja, ochraniacze, jeśli chodzi o kostek. Dodatkowo od wewnątrz, jak widzimy, bardzo dobrej jakości Knoxa, e, protektory chroniące tą część wewnętrzną dłoni. Wzmocnienie tam, gdzie mamy manetkę. E, od wewnątrz skóra kozia bardzo wygodna i od wewnątrz również mamy takie dziureczki, że jak się spocimy, e, może bez problemu wilgoć odprowadzić. Tak to mniej więcej wygląda. Zobaczcie, dajcie znać w komentarzu, czy wybór jest ok. W przyszłości na pewno przyjdzie Pan po spodnie i po buty i też fajnie Wam to pokażemy. Ale tak wygląda całość. Miłego oglądania. Dzięki wielkie za subskrypcję i udostępnianie. Cześć!